Okazuje się, że można i sprzedać legitymację numer trzy N S Z Z Solidarność i to wtedy, gdy jest się tej Solidarności legendą. Patrzyliśmy osłupiali, jak Adam Michnik unika spojrzenia kamery. Adam, a odpowiedz, robimy sondę uliczną. Spotkaliśmy ciebie. A Urban wychodzi z otwartą przyłbicą.
Liczmy głosy. K P N, P S L, S L D.
Podejmuję męską decyzję. Pawlak i koniec.
Czyszczę tak sobie ułom. I tutaj mam wolną rękę. Wolną rękę. Dobra. Dziękuję.
Jakże nie poprzeć zapisów, iż Unia Europejska podejmuje działania na całym świecie na rzecz poszanowania wolności słowa, wolności prasy, swobodnego dostępu do mediów audiowizualnych i tak dalej, i tak dalej. Odnoszę jednak wrażenie, że za bardzo troszczymy się o sytuację poza Unią, a za mało dbamy o standardy wewnątrz Unii. Na przykład w Polsce odwołano takich ludzi jak z pracy jak Jacek Sobala, Anita Gargas, Jacek Karnowski czy Wojciech Reszczyński. Pozbawiono programów takich dziennikarzy jak Joanna Lichocka, Tomasz Sakiewicz, Rafał Ziemkiewicz, Jan Pospieszalski, Grzegorz Górny, Tomasz Terlikowski, Bronisław Wildstein, Wojciech Cejrowski. To tylko niektóre przykłady spośród wielu. Kneblowanie wolności słowa w Polsce to wstyd dla całej Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.